W tym momencie jest jakby punkt, punkt kulminacyjny dzisiejszego spotkania, czyli e, taki mini recital, mini koncert e, Mateusza Trandy e, i również Agnieszki Trandy. E, za chwilę Mateusz zagra jeden utwór, potem e, zagrają, to się okaże, potem zagrają e, we dwoje w duecie.
To się okaże.
Płyta, jak mówiłem, jest to nowa, ona dopiero niedawno została wydana. Materiał muzyczny już jest trochę dłużej. Mateusz, opowiedz nam troszkę o tej płycie.
No jest to zupełna nowość w mojej ścieżce muzycznej, ponieważ jak wiecie, ja od wielu lat grałem na gitarze i, i na gitarze byłem najbardziej znany. Natomiast w momencie, kiedy poznaliśmy się z Agnieszką i właściwie poznaliśmy się dlatego, że ona szukała gitarzysty do pewnego swojego pomysłu, ale bardzo szybko przerobiła mnie na pianistę.
I tak już został.
I nie, nie wiem, czy tak został, bo gitara cały czas jest obecna w moim życiu, ale bardzo szybko, bardzo szybko okazało się, że te koncerty takie, które grywaliśmy, czy ja grywałem u Agnieszki, przerodziły się z gitarowych w pianinowe. Kiedy chyba piątego czerwca jechaliśmy po, po, po to pianino, które tutaj dzisiaj jest z nami, to właściwie nie wiedziałem, że parę miesięcy później, już w czasie naszej podróży poślubnej, e, będziemy nagrywać płytę, bo ponieważ ta płyta została nagrana e, podczas e, naszej podróży poślubnej. I tak naprawdę te historie, które tutaj są opowiedziane, tych utworów jest dziewięć. E, są trzy utwory, trzy e, takie zarysy tematów, które potem się przeradzają w improwizację, oraz trzy pełne improwizacje. Między innymi tytułowy utwór Razem. To jest utwór, który nagraliśmy razem. I tutaj też ciekawostka jest taka, że Agnieszka nigdy wcześniej nie grała na żadnym instrumencie. A co, co z tego, co z tego wyszło, to mam nadzieję, że też za chwilę się tutaj wszyscy przekonacie. Na pewno zaimprowizujemy coś razem.
Ale ponieważ to, co jest na płycie, to też jest improwizacja, to, co, to, dzisiaj, to, co dzisiaj zagramy, to też będzie zupełnie coś innego. A utwór, który zagram jako pierwszy, to będzie utwór, który otwiera płytę. Jest to utwór, który tak naprawdę też zapoczątkował to, że Agnieszka zaczęła mi mówić o tym pianinie, bo ja jej wysłałem po prostu moje starsze nagranie tego utworu. Jest to utwór, który teraz nosi nazwę Początek Wszystkiego, ale powstał tak naprawdę lata temu. Napisałem go na koniec klas ósmych, więc to było trzydzieści
Ja myślałem, że to jest związane z tym, że się poznaliście i początek wszystkiego.
kilka lat temu. E, wiesz co?
I tu by się układało, bo jest miłość razem, tylko kołysanka.
Ten...
To tak może coś się z czasem przydarzy. <laughs>
No to jest to właśnie nasze dziecko. <laughs> To jest to nasze dziecko, tak.
To dobrze, to mamy tutaj kołysankę.
E, natomiast początek wszystkiego dlatego, że od tego utworu tak naprawdę wszystko się zaczęło.
A płyta wyszła tylko na C D, czy na analogu też?
Płyta na razie wyszła tylko na C D, wyszła w nakładzie pięciuset sztuk. Jest to rzeczywiście świeża rzecz, została nagrana pierwszego października. W streamingach pojawiła się w okolicach dwudziestego czwartego, ja nie pamiętam, który to był dokładnie, dwudziestego czwartego chyba października, a dwudziestego piątego chyba listopada przyszły do nas już, już w formacie C D.
Chcę zaznaczyć, że jesteśmy patronem medialnym.
Było nagrywane? Tak, tak.
Mamy patronat medialny.
Jak pojawiłem się na waszym spotkaniu kiedyś z tą moją gitarową płytą, Janusz powiedział, że dlaczego nie wszedłem do was o patronat medialny tamtej płyty, więc przy kolejnej płycie od razu uderzyłem do Janusza i ten patronat medialny jest.
No dobrze, to może niech muzyka przemówi.
Tak, ja coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale... Aha, chciałem powiedzieć, że w środku jest zdjęcie, które jest zdjęciem naszych rąk i to zdjęcie było też analogowo robione, bo, bo szukaliśmy fotografa, który będzie w stanie oddać to, co my też chcieliśmy przekazać, tak, tą, tą płytą.
Uzyskać.
I znaleźliśmy pana Kamila Tusta z, z, z Duńskiej Woli.
O.
Jest to o tyle ciekawa osoba, że on robi, nadaje drugie życie starym przedmiotom, robi lampy ze starych przedmiotów. Na pewno jest to postać godna uwagi. I on przyszedł, przyjechał do nas i starym, analogowym, japońskim takim kwadratownia, nie, nie, nie pamiętam jak się nazywa ten aparat.
Mamiya.
Trzeba było do, do Pawła się zgłosić, Paweł też by wam zrobił, też robi na analogu.
Tak, tak, tak. Taki, tak, takim, takim aparatem zrobił zdjęcie.
Wielkoobrazkowy jakiś, nie?
Średnioformatowy.
Średnio formatowy.
A płyta została nagrana w Audio Planet, w studiu na Kaszubach. Nie wiem, czy ty znasz to studio.
Z, nie byłem tam nigdy, znam nazwę.
I, Kri- i Chrisa Górskiego, czy znasz?
Z, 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 z internetu, z internetu.
No, kolejny Chris.
Tak, tak.
Kolejny Chris.
I na stuletnim pianinie Sommerfeld Z otwartym mechanizmem, czyli trochę w taki sposób jak Hania Rani też nagrywała swoje rzeczy, z filcem, stąd to brzmienie też jest takie przytłumione, ponieważ młoteczki nie uderzają bezpośrednio w struny, tylko przez filc. No mikrofony, które były użyte, to hum, tak? Hum robi hum, hum, humy.
Hum. Hum. Jeżeli chodzi ci o tą łódzką firmę.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak. Krzysztofa Toma.
Na, na te, na te mikrofony. Mam też w domu pliki audiofilskie, no bo tutaj wiadomo, że to jest, że to C D, to nie jest audiofilska wersja, ale mam też audiofilskie pliki w domu, gdyby ktoś był zainteresowany, to
To niech muzyka przemówi.
A jeszcze jedno słowo, skoro jesteśmy w takim gronie. Mikrofon, o którym wspomniałeś, tak, produkcji łódzkiej, to jest mikrofon stereofoniczny.
tak.
Tak, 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 tak. Dokładnie.
Dobrze, to.
Zacznę od tego utworu e, początek wszystkiego i myślę, że później też, i że później też odsłuchamy to e, z płyty, i, e, ale myślę, że najpierw zagram ten jeden utwór, później e, zaproszę e, Agnieszkę i coś zaimprowizujemy i później byśmy tego posłuchali też z płyty.
Nie, nie, już.
Oczywiście wiadomo, że jak będziemy porównywać to brzmienie, no to nie da się porównać takiego instrumentu do stuletniego akustycznego pianina. No ale to jest to, czym tutaj dysponujemy.
Dziękuję bardzo. Moja żona Agnieszka.
To co jeszcze może jeden utwór i potem puścimy ze sprzętu. Pomyśl, pomyśl.
Pomyśl, pomyśl, łatwo pomyśl. Spróbuję coś zaimprowizować.
Hmm.
Teraz powinien być koncert Jarretta w Skolnie. Tak jest napisane.
Dziękujemy Mateuszowi za ten taki mini koncert przy okazji wydania nowej płyty. Płytę będzie można oczywiście nabyć tutaj u Mateusza, kto będzie chciał. Następna rzecz, wracamy do konkursu. Właśnie mi wpadł pewien pomysł na pytanie konkursowe. W Łodzi jest Radio Łódź i obchodzi w tym roku okrągłe urodziny. Czyżby nie szło?
Nie, tak, nie.
A widzicie, no to się nagadało.
Musisz wszystko powtórzyć teraz.
No i dobrze, lecimy.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dziękujemy Mateuszowi za e, tutaj mini recital i e, wracając do Adriana, tak?
Adriana, tak.
Adriana.
Witam bardzo. W ogóle dziękuję Tobie, Janusz, i Chrisowi też za spontaniczną um, ofertę wystąpienia przed Państwem. Um, nazywam się Adrianna Krawcewicz, jestem... Um, przepraszam, jeżeli mam wtrącenia angielskie, dlatego że przede wszystkim mam karierę globalną, ale też dużo czasu spędzam w Polsce. E, jestem singer-songwriterem, e, ale przede wszystkim art dyrektorem. Mam doświadczenie modowe i zajmuję się kampaniami. Niedawno zrobiłam e, duży projekt z Microsoft Copilot, ale ponieważ jestem muzykiem i kocham pisać swoje utwory, e, przede wszystkim najbardziej spełnia mnie tworzenie do nich teledysków. E, dlatego dzisiaj jestem w studio tutaj u Chrisa i nagraliśmy dwa nowe utwory, które mam nadzieję, że będę mogła Państwu też zaprezentować, ale też ponieważ się poznaliśmy z Januszem i zainteresował go mój jeden z najstarszych utworów, utworów, który napisałam dawno temu, e, Old Fashioned, który wam dzisiaj zaraz zagram. Więc dziękuję bardzo.
Ja
Czekaj chwilkę. Muszę się połączyć, bo coś przełączyłem.
I chyba bez tego mikrofonu, więc mam nadzieję, że będzie okej.
Nie, nie, zaraz zrobimy inaczej. Wiesz co, zaraz zrobimy inaczej. Ja tylko się połączę z,
No spadnie.
ze sprzętem.
Miluszko, mikrofon będzie.
Dobra, dobra, już wezmę, już wezmę. Momencik jeszcze. Za dużo techniki, człowiek za stary jest.
Jak będziesz gotowy, to ja jestem gotowa też.
Dobra, wyszukiwanie, już, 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 momencik. Nie, nie, bo przez przypadek włączyłem i no, zrobiłem ci, ale jak opowiadałeś o tym wszystkim, to zrobiłem ci zdjęcie.
Dobrze. <laughs>
Zamiast nagrać film, ale to jest wszystko, da się naprawić. Wideo.
Sztuczna inteligencja Android.
Ja też dużo działam się sztucznej inteligencji, ale ponieważ zagram i udowodnię, że nie tylko zajmuję się sztuczną inteligencją. <laughs>
Dobra, e, gdzie jest ten mikrofon? Mógłbym?
Na parapecie.
Tutaj gdzieś to położyłam, nie wiem.
Tak, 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 tam, tam. Ciepło, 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 gorąco.
Dobrze, wiesz co, weźmiemy ten mikrofon, zrobimy tak. Zdejmiemy. Tak, przepraszam.
When you ask me those questions, you create a feeling I can't explain. And there is something I need, something I only see in you. Ooh. When you tremble innocence, the way you walk by Mystic Avenue, the way you walk for the moon, something I only find in you. When you cannot fulfill my minds, I won't touch any other guy, 'cause I keep missing these old-fashioned lies. When you lead me to the dance floor, your rhythm Was bittersweet, and there is something I need, something I only see in you. When you cannot fulfill my mind, I won't touch any other guy, 'cause I keep missing these old-fashioned lies. Don't ask, just say whatever it might be. I won't cry, I won't sleep tenderly, 'cause I keep loving these old-fashioned lies. These fashions lies, old fashions, old fashioned lies. Mm.